Uderzenia piłką lekarską o ścianę z ruchu rotacyjnego albo o ziemię. Bardzo często stosowane ćwiczenia, natomiast są przeważnie błędnie definiowane, ponieważ są wykonywane albo w formie na przykład treningu wytrzymałościowego, w formie obwodu, natomiast mówi się o nich jako o treningu mocy. I dużo na przykład fighterów, dużo sportowców, gdzie ruchy rotacyjne są szczególnie ważne. Na przykład w tenisie, na przykład w uderzeniu, w różnego rodzaju ruchach, gdzie rotacja jest szczególnie ważna. I ta siła generowana właśnie w rotacji, i oni ich używają po to, żeby zbudować maksymalną moc. I biorą piłę, tak jak ja przed chwilką, uderzają z całej siły w ścianę, budują moc, tak o sobie mówią, ale wykonują to w przedziale 30-45 sekund. Natomiast musimy zrozumieć i uświadomić sobie, że procesy energetyczne w naszym ciele funkcjonują tak, że my mniej więcej do 8-10 sekund w ludzkim ciele generują się najbardziej energetyczne zapasy, które dostarczają najwięcej energii, dzięki czemu my jesteśmy w stanie wygenerować najwięcej siły w tym krótkim okresie czasu. Co to oznacza? Że tak naprawdę praca nad mocą powinna się skupiać na bardzo krótkiej serii, na bardzo małej ilości powtórzeń, ponieważ praca nad mocą to jest generowanie jak największej siły w jak najkrótszym czasie, w jak najkrótszej jednostce czasowej. Stąd przedział powtórzeń powinien być bardzo niski, od 3, od 2 do 5 powtórzeń maksymalnie, ponieważ na tyle będziemy w stanie wygenerować maksymalną siłę, a moc to jest generowanie maksymalnej siły w jak najkrótszym czasie. Ty powinieneś włożyć całą siłę w każde jedno powtórzenie. Natomiast jeżeli nagle stosujesz te ćwiczenia i myślisz o tym, że chcesz, żeby te ćwiczenie przeniosło się potem na mocniejsze uderzenie, na mocniejsze uderzenie w tenisie, czy cokolwiek innego. Obojętnie, czy jest to ćwiczenie w skoku na boks, czy jest to ćwiczenie na przykład przysiad ze sztangą z wyskokiem i chcesz stworzyć to jako ćwiczenie mocy. I jeżeli będziesz wykonywał to powyżej 30-20 sekund, to niestety tak naprawdę w przewadze będzie pracował system, który jest odpowiedzialny za wytrzymałość bardziej siłową i wtedy oczywiście jest to świetne ćwiczenie, ale pamiętaj o tym, że ty nie pracujesz nad generowaniem maksymalnej mocy, ale tak naprawdę bardziej przejmują kontrolę systemy odpowiedzialne za wytrzymałość siłową. Natomiast jeżeli chcesz pracować faktycznie nad maksymalną mocą, czyli generowaniem maksymalnej siły w jak najkrótszym czasie, chcesz skakać wyżej, chcesz szybciej zmieniać kierunek biegu, chcesz maksymalnie gdzieś szybko podbiec, to musisz pracować w bardzo krótkim czasie z długim czasem wypoczynku pomiędzy seriami. Przerwa wypoczynkowa pomiędzy seriami tak naprawdę, kiedy wykonasz tylko 3 powtórzenia, ale maksymalnie. Tyle, ile jesteś w stanie, powinna wynosić od 3 nawet do 5 minut.
Bo resynteza ATP, fosfokreatyny, czyli podstawowych jednostek energetycznych, trwa od 3 do 5 minut, a nawet i dłużej, ponieważ nawet do 8 minut, mówi się według badań, tyle trwa resynteza całych zapasów energetycznych. Natomiast pamiętaj o tym, żeby sobie uświadomić jedną rzecz. Jeżeli chcesz budować maksymalną moc, zawsze trenujesz ją na samym początku treningu, kiedy masz największy poziom energii, najbardziej mięśnie wypełnione glikogenem. Serię od 3 do 5, bardzo mała ilość powtórzeń i bardzo długi, relatywnie długi, od 3, może być ewentualnie 2, od 2 do 5 minut przerwy pomiędzy każdą serią. I wtedy, obojętnie jakie wybierzesz ćwiczenie, czy wyrzut piłki o ścianę, czy wyrzut piłki o ziemię, czy wskok na boks, czy przysiad z wyskokiem ze sztangą w górę, wtedy trenujesz maksymalną moc. Jeżeli będziesz to wykonywał w formie 30-45 sekund, to już jest całkiem system inny, który odpowiada już za całkiem inne dostarczanie energii w naszym ciele. Tyle dla Was dzisiaj. Jeżeli Was interesuje trening mocy, trening motoryczny, to napiszcie w komentarzach na dole, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Łukasz Raruk, Profi Fitness School. Do zobaczenia. Hej!